Dziś włożyłam świąteczny sweter. Niektórzy mówią swetr, ale to wcale nie jest świąteczny odcinek. Taka zmyła! Ponieważ pytacie często, jak wymawiać nazwy amerykańskich stanów, to dzisiaj opowiem właśnie o tym. I ponieważ jest ich pięćdziesiąt, to umówmy się tak, że jeśli wiedzieliście, jak poprawnie wymawiać dany stan, przyznajcie sobie punkt, możecie zdobyć maksymalnie pięćdziesiąt, a w komentarzu napiszcie, ile zdobyliście. Przelecimy sobie dzisiaj przez te wszystkie pięćdziesiąt stanów w kolejności alfabetycznej i zilustruję Wam te najbardziej kłopotliwe wstawkami filmowymi albo muzycznymi. Nie ma dzisiaj żadnej muzycznej wstawki. Wstawkami filmowymi. Ym, I zaczniemy od litery jakiej? Oczywiście A. A jak Arlena między innymi. A skupimy się na wymowie amerykańskiej. No bo to zwykle Amerykanie rozmawiają o Stanach albo z Amerykanami się o nich rozmawia. Więc A jak Alabama, Alaska, Arizona i ten pierwszy kłopotliwy Arkansas.
I've been through every state. Depressed, catatonic, Arkansas.
I considered faking my own death in Bryce Canyon National Park. Have you been? Not to be missed.
Na literę C mamy trzy stany. Dwa pierwsze dosyć proste. California, Colorado. Tak się składa, że w obu kiedyś mieszkałam. A ten trzeci właśnie jest problematyczny, bo zaczyna się od czegoś, co wydawałoby się powinno brzmieć connect, a tymczasem nie wymawia się tej drugiej litery C, a więc Connecticut.
Mon, what is this? Oh, um, that was my bathing suit from high school. I, I was a little bigger then.
Oh, I thought that's what they used to cover Connecticut when it rained.
Na literę D jest tylko jeden. Piszemy Delaware, a czytamy Delaware.
That stuff you're signing gives you the convertible note for funding and establishes you and Peter Gregory as the board members of Pied Piper, Incorporated in the state of Delaware.
Okay, uh, why Delaware?
Rich, rich. Lawyer, not lawyer. I got you.
Potem mamy Florida, Georgia. Przy okazji powiem, że dokładnie tak samo po angielsku jest nazwa państwa Gruzja, również Georgia. I Hawaje, które są, wydawałoby się, bardzo proste, a tymczasem po angielsku to słowo wymawiamy przez trzy sylaby. H, Ł, I. I akcentujemy tę drugą. Hawaii.
And here's the envelope.
Thank you, Scott. Ladies, hold your breath. Hawaii!
Na literę I mamy aż cztery stany i trzy z nich moim zdaniem wcale nie są proste do wymówienia. Na przykład ten, który zapisujemy Idaho. To jak go wymawiacie? Huh?
Ben, let's talk solutions.
Leslie, Pawnee is broke. There's no money for a concert, okay? I mean, Idaho cut their parks department by eighty percent, and Idaho is basically one giant park.
I co, wiedzieliście, że to Idaho? Bardzo jestem ciekawa, ile już macie punktów, ale jedźmy dalej. Zabawa dopiero się zaczęła. Następny stan na literę I zapisujemy jako Illinois. I ja nie wiem dlaczego, jak byłam mała, byłam przekonana, że to się pisze Illinois. I tak to sobie czytałam. A po angielsku tymczasem powinno to brzmieć Illinois.
Lake Zurich.
Where the hell is that?
Illinois.
Illinois. Central Time Zone. That would make it roughly eight P M
Następny jest prosty, Indiana, i ten ostatni na I to Iowa.
All right, so I see here you're from Des Moines, Iowa. Uh, you're summa cum laude in theoretical physics from Stanford University. Oh, and two years ago, you had a persistent ear infection. I hope that didn't cause any hearing loss.
No, of course not.
Następnie mamy Kansas, Kentucky, które występuje w rozwinięciu skrótu K F C, bo to jest Kentucky Fried Chicken, czyli kurczak smażony w stylu Kentucky albo po kentuckiańsku, nie wiem, czy tak się mówi. Ym, I jedyny stan na literę L to Louisiana. I zauważcie, że po angielsku to ma aż pięć sylab. Louisiana. I akcentujemy przedostatnią. Louisiana.
Sounds like you're having trouble finding someone for the job, but I can...
Why does a person drive from Colorado to Louisiana to work in a dog kennel?
I couldn't tell you. I walked.
You walked? You walked here from Colorado?
I like to walk.
Bardzo lubię ten film, The Lucky One. Jeżeli też lubicie romantyczne historie o miłości, to też Wam się spodoba i bardzo go Wam polecam. Ale nie o tym miałam, bo teraz mamy aż osiem stanów na literę M. I pierwsze dwa może nie są jakieś specjalnie trudne. Maine czytamy tak samo jak główny, potem Maryland i trzeci to Massachusetts. Bardzo mi się podoba brzmienie tego słowa. Mm, może wymowa nie jest bardzo trudna, ale warto zwrócić uwagę na pisownię, ponieważ, y, nie wszyscy wiedzą, które litery się podwaja. No więc najpierw S, a potem T.
My name is June Osborne. I am from Brookline, Massachusetts. I am thirty-four years old. I stand five three in bare feet. I weigh one hundred twenty pounds.
Następny w kolejności jest Michigan i ono sprawia dwa problemy. Po pierwsze, nie wszyscy pamiętają, że to C H należy czytać jako szy i wymawiają to na przykład jako czy. A po drugie, mamy tutaj w pisowni samogłoski I i A, a czytamy to tak naprawdę przez trzy I. Michigan.
When we returned her car, Kayla was so excited. She can't wait to get to Michigan and start her new life.
And her baby is so adorable.
So cute. I can eat her with a spoon.
I would never eat her with a spoon.
Potem mamy Minnesota, zapisywane przez podwójne N, Mississippi, podwójne S, S i P i Missouri, też zapisywane przez podwójne S.
There are grown-up ways to enjoy Halloween.
How about pumpkin boat racing? Cam used to do it in Missouri. Take a giant pumpkin, cut the top off, gut it, hop in, sail away. Let's do it. I'm so married to this idea, it rolls its eyes when I make jokes in public.
Potem jest Montana i przechodzimy do stanów na literę N, których jest aż siedem, w tym aż cztery, które zaczynają się od słowa nowy. I myślę, że to dobry moment, żeby przypomnieć, że po amerykańsku nowy wymawiamy jako new, a po brytyjsku new, o czym był odcinek i link do niego jest w opisie. Więc na N mamy tak: Nebraska, Nevada i ten pierwszy nowy New Hampshire.
It's a race for second place here in New Hampshire.
I think that there were fundamental issues with the New Hampshire campaign, and I just wish I'd have been here earlier to advise you.
Campaigns are a lot more difficult than experimental dance troupes, Catherine.
W nazwie następnego stanu jest słowo, które my sobie spolszczamy do jersey. Jest to taka tkanina, ale po amerykańsku jego poprawna wymowa to New Jersey, przez Z. I Amerykanie potocznie nawet mówią o tym stanie samo Jersey, więc skąd mogłaby pochodzić wstawka, która to zilustruje? Z filmu, który w tytule ma właśnie to słowo, a więc Jersey Girl.
My dad says life can be split into two categories, New Jersey and New York.
I dalej mamy tak. New Mexico, New York, North Carolina, North Dakota i przechodzimy do stanów na literę O, czyli Ohio, Oklahoma i Oregon, które brzmi trochę dziwnie, zważając, że piszemy to jako Oregon. I teraz nie mogło zabraknąć wstawki z tego odcinka Przyjaciół, w którym wszyscy szukają pięćdziesięciu stanów, czyli grają w grę, która polega na tym, żeby je wszystkie wypisać. I jest to trudniejsze niż się może wydawać.
How is New England not a state, huh? They have a sports team.
Does South Oregon have a sports team? There you go.
Na P jest tylko jeden, Pennsylvania, i na R też tylko jeden, Rhode Island.
Honey, just because people appreciate comic books doesn't make them weirdos. Stuart's a terrific artist. He went to the Rhode Island School of Design.
Okay, what about the guy over there in the superhero t-shirt tucked into his sweatpants?
Te dwa stany, które w nazwie miały północna, czyli Północna Karolina i Północna Dakota, mają też swoje odpowiedniki południowe, więc teraz właśnie jest South Carolina i South Dakota. A pierwszym stanem na literę T jest Tennessee i akcentujemy tę trzecią sylabę, tak jakby tam było widzieć. Tennessee.
This watch I got here was first purchased by your great-grandfather during the First World War. It was bought in a little general store in Knoxville, Tennessee.
Made by the first company to ever make wristwatches. Up till then, people just <laughs> carried pocket watches.
Po polsku mówimy Teksas i tę nazwę po angielsku prawie tak samo się pisze, tylko że przez X, ale po angielsku tego A nie wymawiamy, tylko skracamy je do E. Texas. Później jest Utah i Vermont. I akcentujemy drugą sylabę, Vermont.
Joey is not even thinking about going after Rachel.
He's not?
No, all he's thinking about is how you're taking this. I mean, listen, it's completely freaking him out. He's talking about moving to Vermont.
Why?
He says he wants to leave the country.
I już właściwie jesteśmy na finiszu. Mam nadzieję, że punkciki ciągle liczycie. Virginia, Washington, West Virginia, Wisconsin i Wyoming.
I want to go to Spain.
I want to go to Spain.
You think it'll be more interesting than Wyoming?
I don't know, Wyoming had a two-headed cow. You'll see it on the postcard.
I właśnie Wyoming to jest pięćdziesiąty stan na naszej liście. Zupełnie oddzielnym terytorium jest Dystrykt Kolumbii, czyli okręg stołeczny, do którego należy miasto Waszyngton. I ponieważ mamy też stan Waszyngton, to właśnie żeby to rozróżnić, to o stanie mówi się Washington, a o mieście mówi się najczęściej D C, bo pełna nazwa miasta to właśnie Washington District of Columbia. Niektóre amerykańskie dzieci myślą, że D C to dot com. Podsumowując, niektóre nazwy amerykańskich stanów mogą być kłopotliwe, nie wszyscy wiedzą, jak je poprawnie wymawiać. Te najtrudniejsze moim zdaniem to Arkansas, Connecticut, Illinois, New Hampshire i Rhode Island. No i warto wiedzieć, jak rozróżnić stan Waszyngton od miasta Waszyngton. O stanie mówimy Washington albo Washington State, a o mieście mówimy Washington D C albo samo D C. Mam nadzieję, że pomogłam. No już głupawka na samym początku, brawo. Co mi ten włos tutaj tak lata jeden? I co, teraz pewnie myśleliście, że będę wam mówić, żebyście kupili moją książkę w prezencie na święta, nie? A ja was zaskoczę i nie powiem o tym ani słowa. Link jest w opisie, ale nie powiem ani <laughs> słowa.